Widzę z brzegu, że wywrócił się kajakarz, jest we wodzie.
Mhm. Ale jest cały czas przytomny, trzyma się kajaku?
To no widzę go, że, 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 że kajak mu odpływa, a on jest we wodzie. Chyba jest w kamizelce ubrany.
Chyba jest w kamizelce, tak?
Tak.
Jest pan cały czas na miejscu?
No ja widzę go z plaży, on jest oddalony ode mnie gdzieś trzysta metrów.
Okej, dobra. Pan pozostaje na miejscu, już wysyłam ratowników na miejsce.
Dzisiaj pokażę Wam moją drogę ucznia ratownictwa wodnego. W tym celu odwiedzę cztery bazy WOPR w trzech różnych województwach. Poznam tam techniki wydobywania ludzi z wody, obsługi sprzętu oraz pojazdów. Wezmę też udział w szkoleniu psów poszukiwawczych oraz porozmawiam z ratownikami i cywilami o tym, jak zapamiętali zeszłoroczną powódź w Nysie. Na końcu filmu poprowadzę własną akcję ratunkową. Ale teraz przygodę zaczniemy w ośrodku szkoleniowym WOPR Turawa, gdzie czeka mnie szereg zadań.
Maciek, czas na twoje kolejne wyzwanie.
Zobaczmy, co my tu mamy. Dołącz do kursu na ratownika wodnego. Sprawdź się w praktyce, poznaj elementy szkolenia i przetestuj swoje umiejętności w wodzie.
Tak, jak widzisz, tam właśnie odbywa się kurs na ratownika. Tam, tam, Maciek, tam też. I patrz, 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 patrz. I tam, tam też pływają.
No tak, w końcu jesteśmy na półwyspie i jesteśmy z, ze wszystkich stron otoczeni wodą.
Na tej stacji będziesz uczył się podejmowania osoby poszkodowanej za pomocą deski ratowniczej.
Mhm.
Musisz podpłynąć do osoby poszkodowanej, zapakować na deskę i dopłynąć z nią do brzegu.
Kto będzie osobą poszkodowaną? Będę teraz Natalię wkładał na deskę. Nauczyłem się już tego, jak was nie było. Najbardziej przydaje się sprytność, siła mięśni. Jednak nie należy zapominać, że do wody trzeba mieć respekt. Dłużej jesteśmy w wodzie, no to cały organizm się męczy.
Jak oceniasz tego przyszłego ratownika?
Na pewno jeszcze parę elementów do poprawy, ale wiadomo, to jest kwestia ćwiczeń.
Będą z jego ludzie?
Myślę, że tak.
Dziękuję.
Będziemy sobie robić holowanie w stylu australijskim z użyciem koła ratunkowego i będziemy teraz na ten moment robić wbieganie wskok, ze wskokiem do wody, tak żeby koło zostało nam na nogach. Ono nie ma być na brzuchu, jak przed chwilą było.
Mhm.
Tu mamy mieć je i zablokujemy sobie je nogami.
Mhm. Największe wyzwanie to jest dostać się z wody przez koło.
A jak sobie je wyrzucisz tak, że będziesz lekko przed nim, to musisz się bardziej wyłożyć. Jak się wyłożysz, to ciało wtedy automatycznie ci łatwiej przejdzie przez te koło.
Okej.
Jeszcze z trzy próby i będziemy mieli zaraz sukces.
Dobra. Czuję się trochę, jakbym przyszedł nie ucząc się na egzamin.
To jest jedno z cięższych ćwiczeń. Maćkowi idzie bardzo dobrze. Jest to jedno z pierwszych podejść Maćka, więc nie można się do tego zniechęcać, tylko próbować dalej. Lecimy.
Maciek, jak mamy koło i nie daj Boże ci się zablokuje na biodrach, spróbuj jeszcze siłą czasu.
Dawaj, pchaj.
Jest lepiej już od tego do startu.
Wiem, ja trochę panikuję, żeby nadal no, głowa była ponad wodą.
Tak, tak, ale na spokojnie.
To jest właśnie to obycie młodego ratownika z wodą, dlatego my staramy się, żeby nawet podczas pływania młodzi ratownicy mieli głowę zanurzoną w wodzie, żeby się do tego przystosowali.
Tego mi zabrakło, doświadczenia.
Ja bardzo często, jak są takie trudne elementy czasem, gdzie osoba ma problem to zrozumieć, to ja to tłumaczę tak jak czasem dzieciom na nauce pływania. Bardzo prostymi rzeczami. Tak jak robimy wydech, To tak samo się to rozbija na wiele różnych czynników, tak? Że tutaj pierw element wskocz, potem jak uda się przełożyć koło, jak ogarniemy płynięcie z kołem, dopiero zaczynamy wchodzić z fikołkiem, żeby przerzucić te koło przez siebie, żeby podać poszkodowanemu. Jak ogarniemy prze-, e, fikołka i podanie tego koła, to jak wziąć, założyć te koło na osobę i tą osobę na tym kole scholować, nie? Siedzisz sobie normalnie, spokojnie, tak jak w dzień dyżurowy na piasku. Nagle w wodzie zaczynasz widzieć osobę, która zaczyna się topić. Zakładasz sobie szarf, łapiesz boję, biegniesz do wody, wyrzucasz na bok, płyniesz kraulem ratowniczym, podajesz mu tą boję, tak żebym ja się na nią położył.
O tak. Okej.
Jak się na nią położyłem?
Okay. Tak.
Nie chcesz obrócić na siebie.
Tak.
Tak.
I tak.
I wtedy bierzesz mnie, scholowywujesz.
Okej.
Najłatwiej trzymać sobie do siebie te punkty, bo one będą dla ciebie stabilniejsze.
Dobra.
Wtedy tu mamy bliżej kontakt ze sobą.
Macie już grunt. Udało się!
O, to dobrze.
Jak poszło Maćkowi?
Dobrze, jestem uratowana, to najważniejsze.
Ja też de facto jestem uratowany, to też dobrze. O matko, to było bardziej męczące niż się spodziewałem. Jeśli jest teoria na lądzie, to wszystko jest jasne i klarowne. Ale tutaj dochodzi jeszcze zmęczenie całego organizmu, adrenalina, stres, bo musisz się zorientować w sytuacji, więc to nie jest tak łatwe, na jakie wygląda, ale jeśli myślisz, że ty dasz radę, to zapraszamy. Widzowie, jesteśmy we Wrocławiu. Jesteśmy w prawdopodobnie jednym z najbardziej zalewanych regionów w Polsce. WOPR poza łodziami ma również pojazd, sporo pojazdów lądowych, ambulans, który służy, no każdy wie, do czego służy ambulans. Następnie mamy terenówkę Land Rover, który jest lekkim pojazdem do transportu całego zespołu oraz lekkiego sprzętu. Dwa pojazdy operacyjne. One służą coś jak wozy strażackie, tylko są dużo lżejsze, z napędem cztery na cztery oraz są na tyle małe, że z łatwością przejeżdżają przez ciasne wrocławskie uliczki. Tutaj nie ma przedziału medycznego dla poszkodowanych, to jest, tutaj jest przedział dla całej załogi, ich sprzętu oraz w środku znajduje się sonar do przeszukiwania różnych obiektów pod lustrem wody. Zaraz pokażę wam jedno z ciekawszych pojazdów, które dysponuje Dolnośląskie WOPR, jakimi są kłady. Udaliśmy się następnie na patrol wzdłuż Odry. Gdy byliśmy kilka kilometrów od bazy, wpadło do nas zgłoszenie o człowieku, który wpadł do rzeki. Natychmiast wróciliśmy do bazy na sygnałach, po drodze mijając prezydenta Wrocławia Jacka Sutryka.
Dostaliśmy zgłoszenie od Państwowej Straży Pożarnej o obiekcie znajdującym się w wodzie przypominającym człowieka. Ratownicy dyżurni popłynęli na miejsce łodzią patrolową w celu zbadania tego. Niestety we Wrocławiu często mamy takie zgłoszenia, ponieważ mamy ponad pięć rzek, ponad sto czterdzieści dziewięć mostów.
E, więc problem z zagrożeniem nad wodą jest bardzo duży, więc ratownicy mają bardzo dużo roboty.
Na szczęście tym razem podejrzany obiekt okazał się plastikową lalką. Korzystając z okazji postanowiłem wypytać Oliwiera, jak wygląda praca ratownika w mieście z tak dużą ilością mostów.
Jednego dnia w zeszłym roku mieliśmy trzynaście zgłoszeń. Co ciekawe, wszystkie te zgłoszenia wymagały od ratowników czynnych działań. Były to osoby wchodzące do wody w celu kąpieli pod wpływem alkoholu bądź innych środków odurzających, X osiemdziesiąt, no i też wypływały niestety ciała osób, które najprawdopodobniej utonęły.
Za tamtym mostem kończy się Wrocław. Jest uskok. Czasami ratownicy ratują ludzi, którzy popłyną o jeden most we Wrocławiu za daleko.
Płyń mniej więcej na środku na latarni.
Zaraz będziemy przepływać koło zatopionej niemieckiej barki. Zobaczymy ją na sonarze. O kurczę, faktycznie, zatopiony okręt.
Co, nikt jej nie wyłowił?
Nie, bo nie wiadomo, co jest w środku.
Przepraszam bardzo, nie macie świateł nawigacyjnych, więc nie możecie pływać po zmroku, nie wiem, czy wiecie.
Wiemy, my tam mamy parking przy tym, przy tym, tym, tym.
Okej, dobra, to się chciałem upewnić, nie?
Już kończymy, już kończymy.
Dobra, miłego wieczoru.
Następnego dnia udaliśmy się do Nysy. Nysy, która została zalana w zeszłym roku, by porozmawiać z mieszkańcami, jak wspominają akcję ratowniczą prowadzoną przez Nyskie W O P R oraz nauczyć się czegoś nowego od ratowników, którzy koordynowali tę akcję.
Ej, a nie chcesz iść barierką? Aha, bo
No musimy sprawdzić tak, jak będziemy jechali. Czy nie jest gdzieś przerwany?
A ile my tej linki mamy?
dwadzieścia pięć. A dasz radę zrobić krok w lewo? To jest krawężnik. Dobra, dawaj w lewo. Nie, wiecie co, przejdziemy się tam pieszo. Wracaj!
Widzowie, jesteśmy w Nysie. Jesteśmy dosłownie w tym samym miejscu, w którym zaczynały się nagrania z bodycamów ratowników W O P, które mogliście mieć okazję obejrzeć na moim kanale. Jest ze mną Dominik, który zarządzał całą akcją. Prześledzimy całą drogę, jaką musieli przebyć ratownicy tego feralnego dnia we wrześniu dwa tysiące dwudziestego czwartego roku.
Tutaj ogólnie te pierwsze budynki są na takim lekkim wzniesieniu i to wzniesienie zaraz się tutaj kończy. I pamiętam, że tą bramą to wpływały tony wody na minutę.
Widzę, jeszcze widzę wszędzie tą wodę.
Dobra.
Jump.
Cześć, Fafik.
Właśnie.
Jak udało się wszystko zrobić po tym, po powodzi?
Chodźcie zobaczyć.
Możemy?
A, A Możemy nagrać do dokumentu?
A możemy nagrać? Nie będzie problemu?
Okay.
To już odmalowane.
No nie, to jest na razie tylko po tynki porobione.
A dokąd tu była woda?
No metr.
Metr. Największy problem w tym, że w tych piwnicach najczęściej to znajdują się piece i te najważniejsze rzeczy, a ten okres, w którym zalało, to przed chwilą mówiłem, że nie było tak ciepło.
No, dosłownie. Tak.
I był problem, żeby to wszystko wysuszyć, nie?
No, no właśnie krótko, krótko było czasu na suszenie.
Czyli Wracając do tych nie, niemiłych wspomnień, niestety.
No.
Jak wam się ten moment, w którym ta woda się zaczęła pojawiać?
Parę dni w ogóle wcześniej wyłączyli prąd. Nie było prądu, nie było jak telefonu władować, nic.
Do tego jeszcze te wody gruntowe się zaczęły podnosić, w kanalizacji woda się zaczęła podnosić. Część miasta już zalewało dzień, dwa dni wcześniej. Zabezpieczaliśmy jeszcze dzień przed samą powodzią. Burmistrz ogłosił, że worki z piaskiem, no w sensie i worek, i piasek nam udostępnią. Jechaliśmy na drugą koniec miasta i tu z sąsiadem poprzywoziliśmy trochę worków z piaskiem na parę kursów, pozabezpieczaliśmy drzwi. No i co, zaczęło, jak, jak już skończyliśmy to zabezpieczanie, tak no może na dwa worki na takiej wysokości, tak w razie W, no to już z każdej strony i tutaj od działek, bo tu jest taka rzeczka i, i tu główną ulicą już zaczęła płynąć woda, także to, to był moment, nie, to taki, kiedy ta woda tu po prostu ponabierała.
Mhm. No jeśli chodzi o całą samą ewakuację?
To nie było żadnych, brakowało informacji. Burmistrz gdzieś tam na swoim Facebooku tylko coś powiadamiał, no ale kto raz, że nie wszyscy...
Ale to jak pojawili się ratownicy, to już...
A, tu ratownicy byli w kilku transzach, na kilka razy, bo część ludzi się decydowała, część nie. Ratownicy gdzieś próbowali namawiać te starsze osoby.
Halo! WOPR Nysa! Potrzebujecie pomocy? Tak? Ile was jest? Proszę po schodach zejść i robić kroki.
Dobra, no mam jakieś... E, robimy krzesełko?
Ja pod pachę może za nogę i za rękę, co?
Nie, do, na nakłada byśmy wrzucili. Tak, jeszcze druga osoba. Kot nie ma transportera?
Chyba nie.
To może kuweta jak jest zamykana. A ma pan może kuwetę zamykaną?
Kurde, nie, w wodzie, na dole, w piwnicy, zalana.
Chodź, maluchu. Potrzebuję, żeby mi ktoś poświecił.
Poświeczcie schody.
Czy drzwi pan zamknął? Zamknął pan drzwi tam od domu?
Sąsiadkę z pękniętym kręgosłupem, to ją na fadromie ewakuowali.
Tak, to nasz, to nasz Andrzej, tak, bo powiedzieli, że to był jeden z tych środków transportu, który działał w każdym, w każdych warunkach i zastanawiamy się, czy teraz do WOPR-u nie kupić fadromy, nie?
No, no. Tak, tak.
No bo to...
No, no ta fadroma dała radę.
Chodźcie szybko, Irena!
Moment, który ja pamiętam tutaj z waszej ulicy, który na filmach jest nagrany, kiedy pojawia się ten moment, jak Jarek z, ze stanicy rzucił e, uciekamy, ewakuujemy się, ponieważ już mogę, mogę powiedzieć dlaczego, bo to nie jest, zostało chyba głośno powiedziane dlaczego.
Mhm.
My dostaliśmy wtedy informację, że pękło Kozielno.
No tak.
Strach, że pęknie Otmuchów, a jak pęknie Otmuchów, mamy cztery godziny na wyewakuowanie całego miasta, bo nasze jezioro by tego nie wytrzymało.
No rozumiem. Mhm. No to.
Powodem ogłoszenia ewakuacji jest ryzyko bardzo duże, rosnące przerwania wału przy ulicy Wyspiańskiego.
Tutaj mogę pokazać, właśnie w tym momencie zawyły syreny.
Z życiem uciekamy stąd. Dobra.
Dużo nie trzeba w takich sytuacjach. To jest to, co ja powtarzałem wam cały czas. Jak jechaliście, jak byliście tutaj, ja mówię, proszę miejcie ze sobą kogoś, kto jest od nas, miejcie kogoś, kto zna cokolwiek, to miej te miejsca, bo idzie się zdziwić, tak jak wy wchodzicie na ten most tutaj, na tą kładkę. Idź zobacz, czy ten most w ogóle istnieje, czy on nie jest dziurawy.
Tylko najgorszy problem tu ten most. Dobra, uzbiera, uzbrajamy się w kamizelki i idziemy pieszo. Trzymasz?
Trzymam.
Tu zostawiamy samochód.
Chodzi o to, że ten most może być przerwany w jakimś miejscu.
Tutaj pomoc właśnie lokalnie, że każda drużyna, która była w terenie, miała jedną osobę, która zna to miasto, to było zbawieniem, bo tak, telefonów z zasięgiem było różnie, z tym G P S-em też różnie, nie mieliśmy map fizycznych, papierowych i teraz tak to byśmy byli po omacku, szukaj tu adresu, szukaj ulicy.
Przewodnika, nie?
Cztery, mamy trzynaście zgłoszeń, ogarniemy też cztery. Następna. Następna taki okrągły słup będzie. I w prawo. I w prawo, tak. Dobra.
Dobra, nie potrzebujecie pomocy.
Nie, nie. Halo!
Części osiedla Rodziewiczówny, Białej Nyski, wszystko poszło, zalanie poszło z koryta rzeki.
Mhm. No. Tak, bo wszystko się wtedy, wtedy ewakuowali wszystko do Białej Nyski, tak? Bo to chyba była ta sytuacja, że w tym, w tym roku w ogóle w planach tych ewakuacji, które są w urzędach, pierwsza strona mówi o tym, że ewakuujemy ludzi do Białej Nyski.
Tak, dosłownie.
No i w tym momencie zamknęli i wyrzucili do śmietnika, no bo Biała Nyska zalała jako pierwsza.
Tak. Bo tam nie puścili wody.
Dziękuję bardzo.
Hej, witajcie. Jestem w Nysie koło Szpitala Nyskiego. S O R zalany.
Jesteśmy w szpitalu w Nysie. Tu mamy stary S O R, który na ten moment jest remontowany już. Na tym sorze było wody praktycznie po sam sufit. S O R niestety u nas znajduje się poniżej gruntu, więc oberwało wszystko to, co było na dole, a na dole w szpitalu niestety znajdowały się tomografy, dwa laboratorium i wszystkie te rzeczy, które no, kosztują najwięcej. Przejdziemy sobie tu w bok, to pokażę wam okno, przez które ewakuowali pacjentów, no bo tu już wszystko pływało, wyjść ze szpitala się żywcem nie dało. A dokładnie przez to okno, które tam widzimy, ci pacjenci byli ewakuowani, no bo to był jedyny moment. Wszystko tak naprawdę do tego poziomu, na którym my teraz stoimy, było w wodzie. Tutaj jest to podwyższenie. Pod nami znajduje się tunel, który łączy dwie strony szpitala. Stronę techniczną, którą jest tam cała kuchnia i tak dalej. No to ten tunel był zalany po sam, po sam dach tutaj, więc tu wszystko było w wodzie. Z tego miejsca ludzie byli ewakuowani ręcznie. Tutaj byli przekazywani na e, pierwszą łódź. W pierwszej łodzi płynęli za zakręt tyłu szpitala. Tam byli przekładani na ponton, bo wody było już po kostki. Na pontonie lecieli dalej do karetek, a tam czekały następne karetki, które ewakuowały albo drogą lądową, albo powietrzną ludzi do innych szpitali, nie? Więc tu popłynęło tak naprawdę to, co jest najważniejsze w szpitalu, czyli S O R i diagnostyka, nie? Tu akurat jesteśmy w domu naszych ratowników, e, którzy w trakcie powodzi przyjechali, zabezpieczyli co mogli oczywiście, no bo to nie jest tak, że oni zostawili to i po, sobie pojechali, tylko woda przyszła, miała tu być przewidywana woda do kostek, a woda sięgała tak naprawdę ponad pas. Wyniszczyło im dom, ogród, zniszczyło wszystko. No taka ciężka sprawa dla nas to była, no bo wiesz, Wyjeżdżasz do ratowania ludzi, oni nie myśleli o tym. Była sytuacja taka, gdzie oni opowiadają ze łzami w oczach, że przejeżdżali tędy po płyn, przejeżdżali po kogoś, widzieli, jak ta woda tej wali, wiesz, po drzwiach, po wszystkim, to powyrywało bramy garażowe, wszystko. Te worki, które widzimy tam kawałek dalej, bo jeszcze, jeszcze leżą, jeszcze są, bo te wały jeszcze nie do końca są zrobione, to są właśnie te najgroźniejsze pęknięcia. Jedno tutaj, które przerwało wał i było duże ryzyko przerwania tego wału całkowitego. No i tu też heroiczna walka mieszkańców. Nie będę rozwaniał tematu, że mogło to być niebezpieczne, że mogło się coś stać, bo tak było, ale życzyłbym sobie mieszkać w mieście, w którym wszyscy mieszkańcy są w stanie zebrać się w jedno miejsce i po prostu żywcem wziąć się za łopaty, wziąć się za worki z piaskiem i za piasek i zacząć to ładować i zasypywać dziury. Myśmy się z Jarkiem tak prześmiewczo śmiali, że gdybyśmy dali im jeszcze parę godzin, to mogliby zasypać tą rzekę. Naprawdę mieli taki przemiał, było tyle ludzi, tyle chętnych, to wojskowi stali i nie wierzyli, bo potrafili ludzie wyprzeć wojsko i powiedzieć, wyjdźcie odpocząć, my to zrobimy, nie? I walczyli całą noc tutaj, żeby te dziury pozasypywać, no i udało im się to zrobić. Zbiornik miał zapas, ale ludzie nie widzieli takiej wody od dziewięćdziesiątego siódmego, nie? To jest, to jest sytuacja, w której jesteś raz na dwadzieścia osiem lat. Ludzie po prostu nie byli na to gotowi. Najprościej w świecie ludzie nie byli gotowi, no bo okej, kiedyś się o tym dużo mówiło. Po powodzi na świeżo po dziewięćdziesiątym siódmym mówiło się dużo o tym, czego to nie zrobimy, jak to nie zmienimy, jak to będzie dobrze. Ja mam wrażenie, że przez pierwsze powiedzmy pięć, może dziesięć lat, ale to też będzie chyba za dużo powiedziane. Coś jeszcze było robione, tych ludzi się jakkolwiek szkoliło, dbało się o te wszystkie e, tam procedury i tak dalej. No ale przyszedł czas, w którym się zapomniało, nie? To jest tak jak wiesz, jesteś dzieckiem i wywrócisz się na rowerze. Pierwsze pięć razy będziesz pamiętał o tym, że się wywróciłeś, ale za szóstym już jeździsz normalnie z powrotem i robisz te same głupie rzeczy, nie? No i tu niestety dochodziło do takich właśnie paradoksów pod tytułem, że ludzie już nie pamiętali, jak się wyewakuować, jak zgłosić ewakuację, w jaki sposób skontaktować się ze służbami, a druga sprawa jest taka, że systemy i wszystko to, co mamy, nie było na to gotowe, bo w pewnym momencie wszystkie telefony alarmowe przestały działać. Mam wrażenie, że numer sto dwanaście w ogóle, znaczy my, my mówimy głośno o tym, że numer sto dwanaście w Nysie nie istniał. No po prostu nie istniał, nie było możliwości dodzwonienia się. W pewnym momencie po prostu działaliśmy na zasadzie e, grupy facebookowe, ludzie dzwonili bezpośrednio do nas, po prostu kartka i długopis, zapisywać wszystko, co było. Ja potrafiłem e, na przykład zlecić w Kędzierzynie mojej siostrze, e, żeby dzwoniła i pytała, w czym pomóc, co potrzebujemy, jakiej pomocy. Ja mówię do niej: sieć, obserwuj wszystkie media, e, wszystkie grupy facebookowe e, i zapisuj adresy.
Ale największym problemem w ogóle podczas tej powodzi to była dezinformacja. Była tak na szeroką skalę, od takich sytuacji, że zaraz będą wysadzali wały, tu jest potrzebna ewakuacja, później się tam jechało, tam nikogo nie było.
Jest tu kto?
Tak, jestem, halo?
Dobra.
Daj sekundę, ubieramy kurtkę.
Dobra.
Halo, dzień dobry. Ratownik W O P z tej strony. Jest bezpieczny już tutaj pan. Wieziemy go, tylko gdzie mamy go zawieźć?
O ja pierdzielę. Halo, halo. Dzień dobry.
Ja jestem na jakie, a teraz się wybieram na... No, no woda jest, no i panowie ratownicy przyjechali, nas ratują, nie?
No to, no to dobrze, to jest.
Dobra, oddzwonię do ciebie, cześć.
To pana kurtka? Którą pan ubiera? Taką?
Tak, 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 tak.
Dobrze.
Ja panu dziękuję.
Dobrze. Proszę ubrać kurtkę.
Może się pan przedstawić?
Tak, Damian.
Damian.
Tak, proszę pana, bardzo się śpieszymy.
Pana, bierzemy
Mamy kolejkę ludzi do pomocy.
Jaki Damian? Ja was pochwalę.
Dobrze.
Dziękujemy.
Nie wiem, czy damy radę. Wszystko zaraz pani, pani powiemy, dobrze? Proszę się rozłączyć, wszystko jest dobrze. Pozdrawiam. No.
Cholera jasna, no.
Wszystko mamy, wszystko mamy, jest klucz od mieszkania.
Jedzenie dla
Dobra, pozdrawiam. Dobra, nie musi być tego jedzenia, jest, są sklepy otwarte, wszystko kupimy.
Wiedzieliśmy już wtedy, jaka jest woda, wiedzieliśmy, jaki sprzęt w danym miejscu będzie działał. Jak jedziesz gdzieś, gdzie nie wiesz, tak jak myśmy pojechali na tą jedną głośną akcję, gdzie wyciągaliśmy e, tą rodzinę z samochodu, który stał w nurcie rzeki praktycznie. dziewięć godzin walki strażaków na linach, dużymi sprzętami, e, helikoptery nie mogły latać, bo była ulewa, wiatry. To była ta pierwsza akcja, której, w której, jak to chłopaki powiedzieli, poczuli, że będzie źle. Zgłoszenie przyszło, że jest taka, taka sytuacja, rodzina sześcioosobowa w samochodzie i dwa psy. E, auto stoi już ponad jedenaście godzin w nurcie wody, zalani są do połowy w samochodzie. Jeżeli nikt ich nie wyciągnie, oni popłyną z tym samochodem i utoną.
Mhm.
Dzięki temu, że my też specjalizujemy się w skuterach wodnych i w ratownictwie na skuterach wodnych, zabrali ze sobą właśnie skutery i podjęli decyzję, że będą ratować tylko i wyłącznie na pomocy skuterów, bo one się sprawdziły. Jeden ratownik na skuter, drugi na platformę, drugi skuter na brzegu. Jako że ta woda była brudna, to niestety e, zapychała nam wszystkie dysze w skuterach i trzeba było po każdym przepłynięciu skuter wywrócić do góry nogami i go po prostu wyczyścić.
Mhm.
Wywracali strażacy skuter na bok, jeden z naszych ratowników, mechaników czyścił cały skuter, robił z nim porządek, żeby można było jakkolwiek e, go dalej użytkować, a kolejny skuter już był w trakcie e, płynięcia po następną osobę. No i w ten sposób w dwie godziny, lekko ponad, zostały wyewakuowane wszystkie te osoby. E, no i udało się ich uratować, bo to było najważniejsze. Tam no, stawiali już kreskę niestety na nich, no i gdyby nie to, że zdecydowali się chłopaki na taką akcję, no to no, doszłoby do nieszczęścia, nie? Przyjechały cuda, naprawdę, bo amfibie, pontony, naprawdę różne, różne sprzęty. No i skutery. Skutery, które u nas to jest takie nasze małe dziecko. <laughs> Będziesz miał okazję zobaczyć. Skutery czekają. Teraz pokażemy Ci, jak ta praca wygląda.
Maciek, mam dla ciebie pięć wyzwań do zrealizowania. Mam nadzieję, że sobie poradzisz.
Posprzątaj wszystkie łodzie. Pos...
Zatankuj wszystkie łodzie oraz posprzątaj całą bazę WOPR-u.
Rozumiem.
Dlatego...
Dobra, daj mi to. Przejdź skrócone szkolenie ze skutera ratowniczego. Wejdź w buty ratownika.
I naucz się podstaw manewrowania skuterem wodnym pod okiem profesjonalistów. Do dzieła!
Witam cię na plaży, witam cię przy skuterach.
Bardzo mi miło.
Zobaczymy, czy będzie miło, to się dopiero okaże. Spróbujemy trochę popływać, zobaczymy, czy dasz sobie radę. Jak nie dasz, trudno zostawiać cię na środku jeziora.
Jeziora.
Ja będę operatorem, ty będziesz moim ratownikiem, czyli będziesz poruszał się na platformie ratowniczej. Ja dowodzę jednostką, ty zajmujesz się tym, aby osoba poszkodowana, którą będziemy kiedyś tam może wyłowimy, była zabezpieczona i podjęta. Patryka wrzucimy do wody.
Patryk będzie osobą poszkodowaną.
Ja nie umiem pływać.
Patryk, będziesz nasz... A, no tak.
O, no tak jak ja, mamy coś wspólnego.
Ratownik brzegowy. Dwa sposoby, którymi dzisiaj będziemy się przemieszczać. Pierwszy to jest na tak zwaną żabę, w taki sposób, w pozycji takiej kucającej. W tej pozycji takiej siedzącej, bocznej możesz się też poruszać, będzie cię mniej na tej platformie rzucało.
Hmm?
Dobry początek, ja chcę zobaczyć, jak ty dobrze pływasz.
O matko, ja bardzo źle pływam.
Ale jak bardzo źle?
Unoszę się na wodzie, ale szybko nie przepłynę kilku.
Ja też się na wodzie unoszę, dawaj.
A, o, o matko.
Zapraszam.
Ach. O.
Pamiętaj Maciek o jednym, wyposażyliśmy cię w porządny sprzęt, woda jest zimna, trzeba się do niej przyzwyczaić.
Ach. O.
Masz kamizelkę, kamizelka unosi się na wodzie, ja teraz nic nie robię, możesz przestać machać rękami. Jeżeli mnie sto osiem, sto osiem kilo utrzymuje, to twoją wagę piórkową też utrzyma. Jeżeli znalazłbyś się w wodzie w sytuacji, w której będziemy ćwiczyć sobie i pływać, niczego się nie bój, woda jedyne co może zrobić, to chlapnąć ci w twarz, napijesz się i trochę wypłukać ci zatoki i to tyle. Powiedz mi, jak woda?
<laughs> Straszna.
Jaka?
O, przerażająca.
Zimna?
Nie, temperatura jest okej.
A, po prostu przeraża cię to, jak tu jest głęboko?
Tak.
To może ci nie będę mówił, jak tu jest głęboko.
<laughs> O matko.
Głębokość mamy z jedenaście metrów. To jest płyciutko. To jest naprawdę płytko. No to co, Maciek, dopływamy do skutera, wchodzimy na sprzęt. Ty wchodzisz sobie tyłem na platformę. On mówi, że nie umie pływać, nie pływa.
<laughs> Taka, to jak jazda na rowerze.
Jak tam? Fajnie się pływa?
No, płyniesz w zasadzie nic nie widzisz, nic nie słyszysz.
Głośno do tego wszystkiego.
Jeszcze pachnie paliwem.
Sprzęt, który mamy, jest go bardzo dużo. To są motorówki, są to kłady, pojazdy terenowe, są to skutery wodne. Jest tego naprawdę sporo, dosyć dużo sprzętu, które używamy na co dzień, ze względu na to, że nasze działania są dosyć różnorodne. Po pierwsze, zabezpieczamy akwen przed utonięciami, po drugie, nasza grupa specjalizuje się w różnych rzeczach, no bo mamy płetwonurków, mamy ratowników medycznych, którzy stricte zajmują się tą stroną medyczną, mamy operatorów dronów, czym ja się zajmuję, drony poszukiwawcze ze specjalnymi oprogramowaniami, ale tą taką naszą, można powiedzieć, naszym dzieckiem są właśnie te skutery, na których siedzimy. Mam dla Ciebie propozycję.
Tak?
Jesteśmy na środku jeziora, myślę, że nikomu krzywdy nie zrobisz. Dam Ci zrywkę.
O matko.
Siądę, będzie ona przypięta do mnie. Poczuj, jak ten skuter się zachowuje. Włączę tam taki tryb, nazywa się Baby Shark. Pamiętaj o tym, że każdy mocny skręt spowoduje to, że nas będzie próbowało z tego skutera wyrzucić.
Rozumiem.
Ehm, pływasz na siedząco ze względu na to, że będzie ci prościej. My jako ratownicy poruszamy się na stojąco, ze względu na to, żeby nauczyć się pracować jako operator na stojąco, bo na tym skuterze musimy cały czas coś robić, tak?
O, o, o.
O, widzisz.
Kurczę, faktycznie, trochę jak na rowerze. Im szybciej jadę, tym łatwiej skręcać, tak.
Tym jest stabilniej, tak, to jest...
I jak twój pierwszy raz?
To po, pokaż, zobacz na moje buty.
Nagrywam ci stopy, Maciek.
Mogliśmy się dorobić na OnlyFansie.
Patrz na to.
O, szczupak.
Możemy sobie zrobić drugie jezioro.
Tutaj masz drugie swoje wyzwanie.
Uratuj jedną osobę.
Kajak jednoosobowy.
Przyjmuję, udajemy się skuterem z ratownikiem na platformie. Mamy akcję.
O.
Masz taki mały chrzest bojowy. Wskakujesz na platformę, wszystko wygląda tak jak wcześniej.
Rozumiem.
Podjąć osobę z wody i znaleźć kajak. Wywrócił się kajak, jedna osoba jest w wodzie. Wskakuj na platformę. Jesteś?
Jestem.
Wskakuj na platformę. Maciuś, tak jak rozmawialiśmy, między siebie. Pierwsza akcja ratownicza.
Hurra!
Uratowałeś Karolinę. Karolina jest naszą ratowniczką. Ja mam za zadanie zaproponować ci tą możliwą jedną akcję z użyciem skutera ratowniczego. Tam na wodzie cały czas działa nasza łódź, która zaraz przypłynie tutaj z kajakiem, bo to nie jest tak, że tylko skuter wodny wypływa do akcji.
Mhm.
I możemy powiedzieć, że akcja została zakończona sukcesem, osoba wyratowana i że może kiedyś zostaniesz ratownikiem.
Pokaż, jak wygląda główna baza nadgoplańskiego W O P.
No to zapraszam. Tutaj na co dzień dyspozytor odbiera zgłoszenia z całego województwa. Obsługujemy numer ratunkowy nad wodą sześćset jeden sto sto, plus do tego aplikację Ratunek. Aktualnie tutaj, jak widzisz, mamy mapę. Tu akurat jest mapa z wszystkimi toniami wodnymi jeziora Gopło. Na pamięć nauczyć to trochę zajmuje, więc jeżeli dyspozytor musi na pilnie znaleźć jakąś toń wodną, wpisuje sobie lub znajduje od razu na mapie i tam wysyła ratowników na miejsce. Dyspozytor jest trzecią parą oczu. Zoom czterdziestokrotny, no tak jak tutaj widzisz, nawet widzimy dokładnie, jak płynie sobie rusałka.
Widzowie, zaczniemy naszą przygodę w nadgoplańskim W O P R przez prezentację psów ratowniczych. Jest z nami Luki. Loki.
Durów, oczywiście, jak najbardziej.
On będzie mnie szukał, żeby Loki miał też ułatwione zadania oraz by zaprezentować całą gamę technologii, jakie używa nadgoplańskie W O P. Użyjemy też drona z kamerą termowizyjną. I wystartowałem. Muszę znaleźć jakieś krzaki albo schowam się w jakiejś wysokiej trawie.
Ja bym tylko pomocnika poprosiła, Jarka, żeby dmuchnął kilka razy w bąbelki. Zobaczymy, jak ten wiatr się będzie układał. O, widzicie, tam było w tamtą stronę, teraz wieje stąd tutaj. Chodź, szukaj człowiek.
O kurczę, <laughs> moje nogi, moje nogi są całe mokre. Jakieś krzaki, tam ludzie łowią ryby. Tu są jakieś krzaki.
Powoli. Ty, poszukujący górnym wiatrem, szukają zapachu każdego żywego człowieka. W realnej pracy poszukiwawczej dbamy też o to, żeby dyskryminować zapachy, czyli jeżeli widzimy człowieka, który teraz jak teraz sobie spaceruje z pieseczkiem, pies też musi wiedzieć, że okej, ten człowiek jest całkiem w porządku, idzie sobie zdrowo na dwóch nogach, nic mu nie jest.
Pomyślałem i wziąłem czerwony polar, <laughs> ponieważ jak wiecie, psy nie widzą czerwonego. Mam nadzieję, że nie wpadnę do wody, bo to wtedy była totalna, <laughs> pełnowymiarowa akcja nadgoplańskiego W O P. O, moje buty są już całe mokre, ale widzowie, czego się nie robi, by zostać wywąchanym przez Lokiego. Dobra, czekamy, nadal słyszę drona.
O, cześć! <laughs> Wygrałeś się, wygrałeś, dobra robota, dobry pies. Dobry pies. Brawo, brawo. O Boże, moje nogi.
Udało się znaleźć Maćka. Nie było to łatwe, ponieważ było tu bardzo wiele zapachów i wędkarzy, i spacerowiczów, i gęsi, i kaczek. Ale Maciek jest zdrowy i cały.
Cały w pokrzywach, ale zdrowy.
Tak, cały w pokrzywach. Tak, jest zadowolony.
Lądowanie w Normandii.
Zapraszamy na pokład.
Teraz będzie wyzwanie. To nie jest mój pierwszy dzień w WOPR. Jak jest coś za cicho, to zaraz będzie wyzwanie.
Dobra, Maciek, nie mam dla ciebie koperty.
Aha.
Płyniemy sobie na patrol.
Okej.
I musisz znaleźć sytuację potencjalnie niebezpieczną.
Dobrze.
I jakoś zareagować.
Dobrze.
Będziesz kierownikiem tego statku i dowodził tą naszą ferajną i będziesz mówił, bo my jesteśmy zieloni, nie wiemy co i jak.
Rozumiem, szybko awansowałem.
Szybko awansowałeś. No i co będziemy musieli zrobić?
Dobrze, dobrze.
Dobra.
A kto jest kierowcą?
To kierowca.
Kto kierowcą jest?
Sternikiem.
Sternikiem.
Sternikiem będzie Paweł.
Okej. Dobra, właściwy człowiek na właściwym miejscu.
Dobrze.
Zgłaszam wypłynięcie na patrol.
Będziemy wypatrywać sytuacji niebezpiecznej. Póki co widzę, że tutaj wszyscy ludzie trzymają się bezpiecznie za bojkami. Tam dwie panie płyną na słupie, ale mają ka- kamizelki. Tutaj też cała rodzinka dobrze się bawi. Tutaj robią jakieś holowanie. Co prawda operatorzy skuterów nie mają kasków, a to w przypadku uderzenia głową o taflę wody może być nawet zabójcze. Widzę jedną łódź bez operatora ani kierowcy na naszej dwunastej. Podpłyńmy, zobaczmy. Może się komuś odcumowała, może ktoś nie uważał na technikach linowych. Dobra, okej, mamy jedną osobę poszkodowaną, więc Justyna, jakbyś mogła sprawdzić, proszę, jedź funkcje życiowe. Prosiłbym cię, żebyś to zgłosił na radiu.
Słyszy mnie pani? Proszę otworzyć oczy. Halo?
Zgłaszam osobę poszkodowaną na łódce wiosłowej.
cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Jest, jest nieprzytomna, oddychająca.
Nieprzytomna, oddychająca.
Okej, zaczyna otwierać oczy. Halo, budzimy się powolutku. Dzień dobry. Ta pani, co się wydarzyło?
Jak się pani nazywa?
Może pani wstać? Pomożemy? Powoli przechodzimy na tura.
My holujemy łódź, a wy możecie wracać na bazę.
Bardzo dobra robota.
Dziękuję, bo miałem bardzo dobrą ekipę.
Świetna akcja, świetna ocena sytuacji.